Moi drodzy, trzeba powiedzieć, że je wielkŏ radość, że my sōm w Polsce, że mōmy ôchrōniōny swōj jynzyk, swojōm kulturã, że nasze wsie śpiskie sie rozwijajōm, że je w tyj Polsce jaze miło posiedzieć, pogŏdać, spotkać sie z ludziami, niy ino z naszymi Śpisokami, ale i z Podhalanami, z gōralami podhalańskimi, z góralami ôrawskimi i z inkszych regiōnōw. I to je wielkŏ chwała, że tyn spis 100 rokōw tymu prziseł do Polski, że udało sie tōm sprawã załatwić. No jŏ powiym, że spis, co to je tyn spis? Tyn spis to my sōm, to ty, to ôna, to jŏ. To kożdŏ nazwa tutok. Moi drodzy, przi tyj piyknyj śpiskij rocznicy chciołech wŏs zachyncić do tego, żeby szukać swoich korzyni. I jŏ, moi drodzy, szukōm, starōm sie i u znajōmych, i u rodziny. I tu mōm węgierskie dokumynty mojigo pradziadka. I to, co trzeba powiedzieć, to wszyjske sōm po węgiersku. Sōm to skargi Cornogōrzanōw na uwłaszczynia, podział gruntōw. Je akt notarialny, podpisany w Ameryce z apostille, ale wszyjsko po madziarsku mojigo pradziadka Sebastiana Budza, a pisoł sie, zapisywali go przez CZ. W 1710 roku je węgierski spis majątkowy i w tym spisie je Maciek Budz, Matthias Budz, ale nawiōnżym do tego, że niy ino dokumynty, ale i bōł sosrōmb taki w naszyj staryj chałupie, ôbrōcōny do gōry nogami, jako zdrowŏ belka, gdzie było napisane: „Benedict ne domum istam et omnes habitantes”, co znaczyło po łacinie, jak mi profesor Tadeusz Trajdos przetłōmaczył, że błogosław, Panie, wszyjskim mieszkańcōm tego domu. I bōł Matthias Budz, 15 maj 1785 rok.
Czymu ô tym gŏdōm? Gŏdōm ô tym, że trzeba sukać swoich korzyni, bo jak jŏ zaczōn sukać, ôkŏzało sie, że całŏ ôkolica to moja rodzina. Niy ino Cornŏ Gōra, niy ino Rzepiska, skōnd pochodzi moja mama, ale i Białka, i Bukowina. I jak zaczōnech, kochani, z takōm paniōm z Ameryki ôpracowywać te nasze genealogie, to suchejcie, to mi wysło mi to prawie ze już kilkaset, kilkaset przodkōw do 1703 roku i naprŏwdã je to wielce pouczajōncŏ historyjŏ, bo dopiyro wtedy człowiek zrozumie, na czym polegŏ tyn spis. Że tyn spis to niy ino jŏ, niy ino dziadkowie, pradziadkowie, ale całŏ ôkolica w tyj naszyj jednyj ôsobowości sie mieści i to je tyn spis. Tu rzeka Białka płynie w strōnã Cornyj Gōry. Je to rzeka, co wypływŏ z nojwiynkszych potokōw tatrzańskich, z Morskiego Oka, z Doliny Jaworowyj, z Doliny Waksmundzkij. Moi drodzy, tu je most Jana Plucińskiego. Jan Pluciński, imiennik tego mostu, je postaciōm niezwykłōm, bo bōł to działacz plebiscytowy, bōł to człowiek, co sie spotykoł z wielkimi ludziami z tamtego czasu, co zabiegali ô to, żeby Spis nŏleżoł do Polski. Byli to i działacze podhalańscy z Jakubem Zachemskim, Feliksem Gwiżdżem, Janem Bednarskim z Nowego Targu, czy z Orawy księdzem Ferdynandem Machajem, Piotrem Borowym, no i naszym wielkim spisŏkiym Wojciechym Halczynym z Lendaku. Kochani, przez tyn most do Krakowa, na Podhale i do wielu rejōnōw Polski, przez tyn most nasi spisŏcy udawali sie po naukę, po robotę i tak je do dziś. Do średniowieca, do państwa Piastōw Spis w znacznyj czynści nŏleżoł do Polski, ale potym Polska za rozbicia dzielnicowego utraciła spiskōm ziemię i potym i Węgrzy dostali sie pod Habsburgōw. Natomiast tu mōmy słupek węgierski, granica polsko-węgierska miyndzy Galicjōm, zaborem galicyjskim, czyli austriackim Królestwa Polskiego, a miyndzy Węgrami. I te słupki były nabijane ôd Tatr granicōm tu na Białce. I to je jedyn w Jurgowie z ôstatnich takich słupkōw zachowanych. Węgrzy jak tu przichodzōm, to go tak głoskajōm i tak go piyknie mojōm wieńcami, flagami węgierskimi, bo prze nich je to dowōd potęgi Królestwa Węgierskiego.
W Jurgowie jest Polana Podokólne. I ta polana jest w granicach Polski. Ale mało brakowało, aby tej polany w granicach Polski nie było. Granice dzięki zabiegom strony polskiej i mieszkańców Jurgowa ustalono na Wojtasiej Polanie i to jest to miejsce, gdzie teraz jest aktualnŏ granica. Moi drodzy, jakie to mŏ znaczynie? To jest przykład tego, że keby choć telo niy zadbali ô tereny polskie, to ta letniŏ wieś jurgowskŏ, te szałasy pasterskie, wtore kŏzoł znieść książę Hohenlohe jurgowskim pasterzōm tu na Polanę Podokólne, niy byłyby w granicach Polski, niy byłyby przez Jurgowianōw użytkowane. Ale mało tego, niy byłoby tyż Górkowego Wierchu, niy byłoby tu stacji narciarskiej Hawrań w Jurgowie, wtorŏ dzięki tymu zabiegowi delimitacyjnemu, czyli rozgraniczeniowemu, mogła zostać w granicach Polski. Tyn wierch, co jest wykorzystywany piyknie dzisiej narciarsko, to jest jedna z nojpiykniejszych stacji narciarskich polskiego Spisa. My dziś na polskim Spisu, po 100 rokach od tego czasu, kiedy te granice sie wytyczyło, kiedy sie pozmieniały, musimy dbać ô to dziedzictwo. Musimy zadbać ô to, co nōm pozostawili nasi przodkowie. Tymu tyż dbojmy ô to, co w Polsce, ô Polskę, ô Spis polski i niech na nastympne wieki dobrze sie mŏ i niech go ludzie szanujōm, a swoi niech ô niego dbajōm. Amen.